Dowództwo do Bravo. Hmm. Bravo do dowództwa.
Dowódco do Bravo, słucham cię.
E, Bravo będzie potrzebowało Q R F. Mamy jednego rannego. Miejsce oznaczone L Z.
Dowódco do Bravo, czy śmigłowiec jest w stanie tam wylądować?
Potwierdzam, nie powinien mieć problemów.
Dowódco do Bravo, z jakiego kierunku ma lecieć śmigłowiec?
Proponowałbym Northwest.
Dowódco do Bravo, powtórz.
Proponujemy Northwest. L Z może być gorący.
Dowódco do Bravo, zrozumiałem. Dowódco do Waca.
Zgłaszam się tylko, że mam problem, bo Maniek jest inżynierem, właśnie przeładowuje się na medyka i wracamy do chłopaków.
Ty, ale nie mam medyka. Bo jest Jarek i Gos na medyku.
Dowództwo do... Znaczy, Boże, kurwa, poczekaj, mafia gadam.